Witam na kanale Krypta Pełna Kości i zapraszam na podsumowanie ostatniej sesji Kurayami no Nakade, Dwóch Cesarzy. Zaczęliśmy ją dwudziestego piątego dnia Shinjo, pięćdziesiątego ósmego dnia podróży, kiedy Kurayami no Nakade ustalali podarunki dla osób, z którymi odbędą się ich najbliższe spotkania, między innymi dla cesarza. Ustalili, że podarują mu Sashimono Ino, który przy okazji będzie miał szansę w ten sposób objawić swoją prawdziwą tożsamość. Po tym Kurayami no Nakade udali się na spotkanie z panem Kagehide, z którym udało im się dogadać co do tego, żeby spotkanie z Trybunałem Sentaku odbyło się w dobrze wydanym koku. Po spotkaniu z panem Kagehide, Kurayami no Nakade wysłali Shinseijiego do warsztatu Yajindena, żeby ten w miarę dyskretnie dowiedział się czegoś na temat obecności kowala w mieście. Kiedy Heimin dotarł na miejsce, zamiast właściciela warsztatu spotkał tam Asahine Kuzo, który spytał go o powód wizyty. Shinseiji podał powód. Powodem była naprawa broni Akodo Taiyo. Kiedy żuraw usłyszał to imię, poprosił o umówienie spotkania, przekazanie wiadomości jego pani, bo sam szuka informacji na temat zaginienia swojego mistrza, a z tego co wiadomo, Akodo Taiyo jako ostatnia była jego Yojimbo. Przy okazji bitwy, w której Asahina Yojinden zaginął. Taiyo, kiedy usłyszała o tym od Shinseijiego, oczywiście zgodziła się spotkać z żurawiem. Kiedy udała się na miejsce, ona i Asahina Kuzo wymienili się informacjami na temat Yajindena, które ostatnio się dowiedzieli. Taiyo oczywiście ukrywała wszystkie szczegóły związane z jego związkiem z ostrzami krwi i prawdopodobnie Iuchibanem. Dowiedziała się od Kuzo, że Yajinden był złamany po śmierci swojej żony i zapowiadał swoje zniknięcie, w pewien sposób przygotowując Kuzo na przejęcie warsztatu. Mówił, że szykuje jakiś czyn, po którym rozpozna go całe cesarstwo i oczyści swoje imię. Pod koniec rozmowy Taiyo dowiedziała się, że będzie miała okazję spotkać się ze współpracownikami czy też znajomymi Yajindena. Jednym z nich prawie na pewno jest Tozan, co Taiyo wywnioskowała z ostrza, którym zajmował się Kuzo, zanim mniszka weszła do sklepu. Jako miejsce spotkania zostało zaproponowane Dojo Jeden Cios w dystrykcie Sakiyama. W trakcie tego dnia, kiedy Shinseiji i Taiyo krążyli między ambasadą Kraba i warsztatem Yajindena, Yami cały czas z odległości miała na nich oko, a Hisashi zaczynał trenować Sanmankana w podstawowych kata. Późnym wieczorem Shinseiji spełnił prośbę Taiyo, którą ta wyraziła wcześniej. Przyzwał Akodo Hikariego, byłego prawdopodobnie narzeczonego Taiyo, nikt do teraz nie wie za dużo, którego Akodo Taiyo pytała o rady co do opieki nad Meikuko i rozmów z cesarzem. Prosiła o wsparcie. Rano, przy okazji otwarcia dobrze wydanego koku, Kurayami no Nakade udali się tam, żeby rozmówić się z reprezentantami Trybunału Sentaku.
W czasie całej imprezy otwierania nowego centrum handlowego dystryktu Karada udało im się umówić, że modliszki, kraby i żurawie, a przynajmniej ich reprezentanci w stolicy, zrobią co mogą, żeby wesprzeć kraby w walce z cieniem. Po spotkaniu z Trybunałem Sentaku Agasha Shinri zabrała Kurayami no Nakade do zakazanego miasta na spotkanie ze szmaragdowym czempionem i samym cesarzem. Rozmowa z największą osobą w całym cesarstwie przebiegła zaskakująco gładko. Cesarz zdążył już usłyszeć, o co Kurayami no Nakade proszą w mieście i zdaje się nawet przychylił się do prośby co do wsparcia Feniksów, co do przeniesienia armii na południe jak najszybciej. W czasie rozmowy, po podarowaniu Sashimona Onino, Shinseiji opowiedział o swojej prawdziwej formie, o tym, kim tak naprawdę jest. Po czym Homura rzucił pod nosem jakieś zaklęcie, co prawdopodobnie objawiło cesarzowi boską formę Hida Shinjo Onino Fuleng no Kami. Po rozmowie z cesarzem Homura zabrał Kurayami no Nakade na stronę na moment prywatnej rozmowy. Tam Kurayami no Nakade dowiedzieli się, że Homura nie wiedział nic o ostrzach krwi, które znajdują się u czempionów, a od Homury dowiedzieli się, że żona Yajindena, która nie żyje od dwóch lat, która sprawiła, że Yajinden jest teraz, był, nie wiadomo, złamanym człowiekiem, to Bayushi Yaeko, czyli starsza siostra Yami. Na koniec rozmowy Homura zaproponował Kurayami no Nakade współpracę po zimowym sądzie, bo łączy ich wiele tematów. Ścigają tego samego człowieka. Dni do święta Bon każdy z Kurayami no Nakade spędził na swój sposób, zajmując się własnymi sprawami. Yami zakończyła pewien etap nauki u Tenno, który zaczął przekazywać jej dalsze informacje. Dowiedziała się też, że jej starszy brat Kazuhiro jest swatem dla kandydatki dla Skorpiona, kandydatki na małżonkę dla szmaragdowego czempiona. Taiyo dowiedziała się, że Meikuko postanowiła zgłosić swoją kandydaturę na małżonkę właśnie dla Homury, a Shinseiji odebrał swój shamisen i spędził bardzo miły wieczór z Benkeijem w domu gejsz. Rano rozpoczęło się święto Bon. Nie będę nawet próbować opisywać go tak ładnie, jak zrobił to mistrz gry. Sesja jest na naszym kanale, zapraszam do obejrzenia, jeśli ktoś chce zobaczyć tę ładną wersję. Nazywa się Dwaj Cesarze i jest... Dwóch Cesarzy, tak? I jest naprawdę świetną sesją, zwłaszcza końcówka przeraziła nas wszystkich. Wspaniały cliffhanger. W każdym razie poranek każdy z Kurayami no Nakade spędził w obecności swoich zmarłych, świętując ich obecność, jedząc z nimi posiłek w ten sposób. Po południu, kiedy całe cesarstwo... Po południu, kiedy cała stolica, wszyscy mieszkańcy udawali się w wesołym korowodzie w stronę cmentarzysk miejskich, stało się coś dziwnego. Kiedy wszyscy z Kurayami no Nakade byli w okolicy cesarskiego mauzoleum, nagle rozległy się krzyki do broni. Generalnie wesoła, świąteczna atmosfera z miejsca, z miejsca prysła. Kiedy Kurayami no Nakade podeszli, żeby zobaczyć, co się stało, zobaczyli, że z cesarskiego grobowca wychodzą y, wysuszone zwłoki.
które wyglądały na bardziej żywe niż powinny być. Kiedy przyjrzeli się mu przez moment, zauważyli, że tymi zwłokami jest jeden z cesarzy, jeden z Hantei. W tym momencie skończyliśmy sesję. Dziękuję bardzo za oglądanie tego podsumowania. Zapraszam oczywiście do lajkowania tego, ale zapraszam przede wszystkim oczywiście do kampanii, której następny odcinek wyjdzie już w sobotę po wyjściu tego odcinka. Poprzednie sesje też są na naszym kanale. Generalnie coś dużo przyjemniejszego do oglądania niż te podsumowania. Zapraszam.